Wydaje mi się, że najgenialniej tą historię i, i ten, tą dynamikę stawania Boga, stawania się człowiekiem i po co to się stało, pokazuje święty Paweł w hymnie o kenozie z drugiego rozdziału listu do Filipian. To jest niesamowity hymn, który pokazuje cały sens tego, tego wszystkiego, dlaczego Syn Boży stał się człowiekiem i dlaczego umarł na krzyżu. Ja pozwolę sobie teraz przytoczyć ten hymn. On, będąc w postaci Boga, nie uznał swojej równości z Bogiem za coś, co trzeba bezwzględnie utrzymać. Ale sam siebie ogołocił, przyjąwszy postać sługi i stał się podobny do ludzi. Także zewnętrznie wyglądał tylko na człowieka. Uniżył samego siebie, stając się posłuszny aż do śmierci i to śmierci na krzyżu. Dlatego też Bóg wywyższył go ponad wszystko i dał mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych. I aby każdy język wyznał, że Panem jest Jezus Chrystus, na chwałę Boga Ojca. Ten hymn, kochani, można jakby narysować nawet graficznie, można by to narysować taką parabolę, która idzie z nieskończoności, obniża się do najniższego punktu, a potem wzrasta. Będąc w postaci Bożej, będąc Bogiem, nieskończona godność, nie uznał tego za coś, co musi utrzymać, żeby być Bogiem. Ta postać morfe teu, być postaci kształtu, kształcie boskim, z, z całą świetlistością, z całą potęgą, wszechwiedzą i tak dalej. Nie trzeba tego było utrzymywać, ale ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi. Doszedł do jakiegoś, jakiegoś poziomu, który można by powiedzieć, to jest poziom istnienia człowieka. Ale on się uniżył jeszcze bardziej, był posłuszny aż do śmierci i to śmierci na krzyżu. Mianowicie, jeżeli ktoś zbluźnił, to według Starego Testamentu, według prawa, powinien być ukamienowany. Tak potem, jak pamiętamy, w Dziejach Apostolskich zrobiono ze Szczepanem. Uznano, że Szczepan bluźni, mówiąc, że widzi Syna Człowieczego po prawicy Ojca, nie? To, co dzisiaj w tym hymnie dzisiejszym jest na samym końcu, i uważam, że bluźni, wyprowadzili go za, za miasto, ukamienowali. Niepotrzebny był żaden Piłat, czy jakiś tam namiestnik rzymski, nie było tego w ogóle potrzeba. Rzymianie się tym nie interesowali. Macie prawo, róbcie sobie według tego prawa, co uważacie, tam kogoś ukamienują, okej, w porządku, nie ma problemu, to jest wasza sprawa. Natomiast arcykapłani idą z Jezusem do Piłata i chcą go koniecznie ukrzyżować. Przecież w prawie nie pisze, że ma być ukrzyżowany, to ta kara ukrzyżowania to są wymysły potem rzymskie, więc tego nie było w czasie Mojżesza oczywiście. Ale jest pytanie, dlaczego oni w ogóle chcą go ukrzyżować? Przecież powinni go ukamienować. Chociaż, kochani, tutaj dotykamy sedna przewrotności tego grzechu. Kochani, nie ma większego grzechu, jaki ludzie popełnili, nad ten grzech, że Syn Boży został uznany za bluźniercę i skazany na śmierć, na śmierć na krzyżu. Dlaczego tak jest? Dlatego, że jak święty Paweł potem pisze w liście do Galatów, On dla nas stał się przekleństwem, aby nas z przekleństwa prawa wyzwolić. Bo napisane jest, i święty Paweł cytuje tutaj Księgę Powtórzonego Prawa, przeklęty to zawisł na drzewie. I tutaj jest, kochani, racja, dla której Żydzi potrzebowali ukrzyżowania. I dlaczego potrzebowali w ogóle Piłata? Bo tylko Piłat mógł skazać na ukrzyżowanie. Oni wiedzieli, że wielu ludzi wierzy w niego jako Mesjasza. A jeżeli zawiśnie na drzewie krzyża, będzie przeklęty, przeklęty przez Boga. I w związku z tym, przecież Mesjasz nie może być przeklęty przez Boga. I chodziło o to, żeby wybić ludziom z głowy, że on jest jakimś Mesjaszem. Kochani, ta przewrotność, która zawiera się w tym grzechu, ona do dzisiaj trwa. Dlaczego Żydzi do dzisiaj, ja mówię o ortodoksyjnych Żydach, nie takich powiedzmy zlaicyzowanych, walczą z krzyżem. Uważają krzyże, krzyż za bluźnierstwo. Mówią, że my bluźnimy, mówiąc, że Mesjasz umarł na krzyżu. Ich Mesjasz umarł na krzyżu. Właśnie z tego powodu, że przeklęty kto zawisł na drzewie, tak pisze w Księdze Powtórzonego Prawa. To samo podejmują potem Mahometanie. Dla nich też krzyż jest bluźnierstwem. A właściwie bluźnierstwem jest to, co my uważamy, że Mesjasz zawisł na krzyżu. Do dzisiaj, kochani, dwa tysiące lat to istnieje. I dlatego do dzisiaj jest ta walka z krzyżem. Zobaczcie, jak ta przewrotność tego grzechu działa. Dzisiaj akurat obserwujemy, jak te krzyże się usuwa z różnych, z różnych sytuacji. Bardzo się to dzisiaj nasiliło, to usuwanie krzyży. Ale kochani, też dlatego, kiedy Pan Jezus w Ogrójcu się modli, Ojcze, jeżeli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich. To nie chodziło, tak jak to Gibson przedstawił w tym filmie, o lęk przed cierpieniem, tylko chodziło dokładnie o ten moment. On wiedział jako Żyd, że przeklęty, kto zawisł na drzewie. I kochani, chodzi o taką rzecz, że ta śmierć na krzyżu jest największym uniżeniem z możliwych uniżeń. Jakby odrzuceniem, w ogóle zanegowaniem wszystkiego. Przekleństwo przez Boga nie ma niczego więcej, nie ma większego dna.
On stał się dla nas przekleństwem, po to, aby nas z przekleństwa prawa wyzwolić, pisze święty Paweł. Co to znaczy? I dlaczego tak się dzieje? Otóż dlatego, i tutaj by trzeba, kochani, zrobić taki ekskurs mały i wziąć Księgę Hioba na przykład, bo w Piśmie Świętym także w psalmach jest wiele takich momentów, ale w Księdze Hioba to jest może najmocniej powiedziane. Hiob się kłóci z Panem Bogiem i mówi tak: Ty jesteś Stwórcą, Ty jesteś Panem Wszechświata. Nie ma nikogo większego od Ciebie. I nawet gdybym miał rację, gdybym był czysty, to i tak bym się musiał uznać przed Tobą winnym, bo nie ma nikogo, kto by mógł to zweryfikować i osądzić. Ale zejdź na dół i stań ze mną przed sądem, zobaczymy, kto jest winny, kto jest niewinny, dlaczego mnie karzesz. I Bóg to robi. Syn Boży staje się człowiekiem, staje dwa razy przed sądem. Sądem religijnym i sądem państwowym. I w obu przypadkach jest skazany i w obu przypadkach jest to ironia z jakiejkolwiek sprawiedliwości. I on to w pokorze swojej przyjmuje. Tutaj jest, kochani, jeszcze jeden moment taki niezmiernie ważny. Pan Jezus miał moc uzdrawiania i wskrzeszania nawet i tak dalej. Nigdy, nigdy nie użył swojej mocy takiej do realizacji tej misji, jaką ma. Czyni to absolutnie, powiedziałbym, z tą mocą człowieka, jaką ma. Mało tego, jak podczas drogi krzyżowej upada, mówimy o trzech upadkach, tych upadków mogło być więcej, to widać, że on nie daje rady, bo ma tylko tą moc, którą ma zwykły człowiek. To jest niesamowite uniżenie. I tak, kochani, w tym momencie, że on, kiedy on przyjmuje krzyż na siebie, kiedy w oczach ludzi wszystko traci, uczniowie się rozproszyli, do dwóch nie umieli policzyć w ogóle. Tak byli po prostu zaszokowani. W ogóle dla nich to, był, to była jakaś tragedia. Piotr się wypiera, że go zna i tak dalej. Ci wszyscy się po, po, pochowali gdzieś, dlatego że to było przekreślenie wszystkiego. Ale właśnie w tym uniżeniu objawiło się to, co jest źródłem, zaprzeczenie temu jest źródłem grzechu pierworodnego i całego grzechu człowieka. Pamiętamy w raju, wąż powiedział do Ewy, e, na pewno nie pomrzecie, ale wie Bóg, że jak zjecie owoc tego drzewa, to będziecie jak On, znali wszystko. Znali dobro i zło, będziecie mieli władzę nad wszystkim. I tu jest taka sugestia węża, że Pan Bóg chce człowieka utrzymywać w pozycji podległości jakiegoś właśnie dziecka, niewolnika, sługi, żeby przypadkiem człowiek nie stał się tak jak on. I tutaj w tym momencie się pokazuje Że człowiek zwątpił w tą szczerą, bezinteresowną miłość Boga do niego. Miłość absolutnie czystą i szczerą. I właśnie ta śmierć na krzyżu pokazuje tą absolutnie szczerą, bezinteresowną miłość. Pan Jezus nie ma żadnego interesu w tym, aby umrzeć na krzyżu. Mało tego, jest w tym sama hańba, zarówno od strony świeckiej Rzymian, jak i od strony żydowskiej, bo jeszcze jest do tego przylepione to przekleństwo Boże. I teraz w tym hymnie czytamy: i dlatego właśnie, że On to przyjął z pokorą, dlatego Bóg go wywyższył. No właśnie, dlaczego dlatego? Dlaczego dlatego? Dlatego, że w tym momencie się objawia co? Że być Bogiem to nie znaczy być w tej chwale Bożej z siłą, z potęgą, wszechwiedzą i tak dalej, światłością. Nie trzeba tego się trzymać. Być Bogiem to znaczy być absolutną miłością. I dlatego Bóg go wywyższył, dał mu imię ponad wszelkie imię. Właśnie dlatego, że ten czyn był czynem boskim. Nie tylko dlatego, że to Syn Boży zrobił, a dlatego, że z istoty swojej jest boskim, bo jest absolutnie czystą, bezinteresowną miłością. Kochani, gdyby Pan Jezus był ukamienowany, to wystarczyło tylko pokazać, że ten, ten wyrok Sanhedrynu był fałszywy i bez problemu Żydzi mogliby przyjąć go jako Mesjasza. Ale właśnie to przekleństwo krzyża, ono powoduje, że to nie jest takie proste dla Żydów, ale w tym jest zawarta ta niesamowita prawda o absolutnie czystej miłości Boga. I dlatego ta miłość powala wszystkich na kolana, istoty niebieskie, ziemskie i podziemne. To, że aniołowie widząc tą miłość Bożą oddają temu cześć i pokłon, jest to oczywiste. To, że ludzie, kiedy widzą, co się stało i zrozumieją to, padną na kolana, jest to także zrozumiałe. A tam są jeszcze istoty podziemne. Istotami podziemnymi to po pierwsze są ludzie, którzy poumierali, są w Szeolu, są istoty podziemne, ale także demony są istotami podziemnymi. Ojcowie Kościoła się spierali, czy święty Paweł także o demonach mówi. W każdym razie to jest tak czysta i klarowna miłość, że powala na kolana wszystkich. Różnica między początkową sytuacją, kiedy Syn Boży jest właśnie tylko Synem Bożym, jest w postaci Bożej, a tym, że został wyniesiony na prawicę Ojca, jest taka, że w tym wyniesieniu jest On w tej, jak to mówimy w teologii, w unii hipostatycznej, to znaczy jest i Bogiem, i człowiekiem. W tym wyniesieniu na górę On staje się, jest jednocześnie człowiekiem. I w Jego człowieczeństwie my mamy udział w zasiadaniu po prawicy Boga. Kochani, to jest coś niesamowitego. To jest, to jest coś, co nas kompletnie przerasta i powala. Święty Paweł potem pisze, czyż nie rozumiecie, że wy aniołów sądzić będziecie? Między wami się kłócicie i chodzicie do pogan o, o rozstrzyganie sądów, a wy nie rozumiecie, że aniołów sądzić będziecie, czyli będziecie powyżej aniołów, powyżej wszystkich władz, potęg i tak dalej. Kochani, to się naprawdę nam w głowie nie mieści. Ale to jest właśnie orędzie Ewangelii. To jest kompletnie powalające człowieka, kiedy sobie z tego zdaje sprawę. Kochani, my mamy przez Kościół nadany taki obowiązek, przykazanie Kościelne raz w niedzieli być w Kościele, uczestniczyć we mszy świętej. Tutaj uzyskujemy tą komunię z tym zmartwychwstałym. A jak często my w ogóle nie mamy czasu. Nie mamy czasu na, na to. Jakiś obowiązek. Kochani, to jest taka godność. Na ziemi nie ma niczego, co by w jakikolwiek sposób było konkurowało z tą godnością, z tą wartością, którą my tutaj otrzymujemy podczas mszy świętej, podczas Eucharystii, kiedy przyjmujemy Chrystusa i stajemy się z Nim jedno. Stajemy się uczestnikami Jego życia w zmartwychwstaniu, zasiadania po Jego prawicy, po prawicy Boga. Święty Leon Wielki, to jest w jego homilii o Bożym Narodzeniu, woła: chrześcijaninie, poznaj swoją godność! Poznaj to, kim jest. Abyśmy umieli to w swoim życiu rozpoznać. Amen.